Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar, witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, gdybym miał Was dzisiaj zapytać, jakie dwa G-kody znacie najlepiej, to jestem pewien, że lwia część z Was powiedziałaby G0 i G1. No bo kto nie zna G0 i G1, nie? To ruch szybki, ruch roboczy, albo tak bardziej poprawnie ruch ustawczy i ruch interpolacji liniowej, ale tam nie czepiajmy się o nazewnictwo. Natomiast jak jeździłem po szkoleniach jeszcze, bo jak wiecie, długo robiłem szkolenia z obrabiarek, to często pytałem się, czy wiecie wszystko na temat G0 i G1. Odpowiedź była tak, tak, oczywiście, a wtedy mówiłem, pater!
Krzychu, kadetem teraz!
A ja Ci pokażę takie rzeczy, których Ty nigdy nie widziałeś i było wow, faktycznie takich rzeczy nie wiedziałem. No i skoro ktoś tego nie wiedział, to znaczy, że i może Wy tego nie wiecie, a skoro Wy tego nie wiecie, to może i się tego dzisiaj dowiecie. Zapraszam do oglądania. Jak zwykle muszę Was troszeczkę zanudzić i na początek pokazać Wam helpa, bo help ma odpowiedź na wszystkie pytania, jest jak Biblia, tylko że Biblia CNC hasowa. Słuchajcie, w G0 wiecie, jak ono działa, ale mało kto wie, że jest tutaj taki opcjonalny kod E. Opcjonalny kod E mówiący o szybkości ruchu. Czasem jest pytanie, czy da się zwolnić G0. Tak, da się, oczywiście, nie ma problemu. Jak napisałem program, żeby przejechał po kwadracie, to przejechał po kwadracie, ale jak w tym programie domalowałem sobie E5 w pierwszej linii, czyli powiedziałem na tej jednej linii ogranicz rapida do 5%, no to on ograniczył rapida do 5%. Więc jeżeli chcecie, możecie z poziomu programu sterować prędkością ruchu G0, co czasem do czegoś może się przydać, bo takie pytania się pojawiały, chociaż ja szczerze mówiąc nigdy z tego nie skorzystałem. Natomiast w G0 znacznie ważniejsze jest to, jak działa interpolacja liniowa ruchów ustawczych, czyli to, w jaki sposób maszyna ma realizować ruchy G0. Starsze hasy jeździły po takim równoległoboku w niektórych sytuacjach, jakby dojeżdżały jedną osią po tym, jak zrobiły 45 stopni. Nowe hasy w standardzie już jeżdżą po linii prostej. I zależnie od tego, jak zmienicie setting 335, tak maszyna będzie się zachowywać. I nie ma lepszej i gorszej opcji, jest opcja lepsza dla Was i gorsza dla Was. Ja zawsze polecam, jeżeli ktoś ma stare i nowe hasy, żeby wszystkie jeździły tak jak stare, bo dzięki temu wszystkie maszyny jeżdżą tak samo. Jeżeli natomiast macie same nowe hasy albo same maszyny, które interpolują ruch ustawczy, wtedy oczywiście ta opcja bezpośrednio po linii jest jakaś taka prostsza i bardziej oczywista i wtedy co do zasady ją polecam, ale to nie jest tak, że to jest jakieś lepsze z jakiegokolwiek powodu. Po prostu to jest inny sposób realizacji tego samego ruchu, dający koniec końców ten sam czas obróbkowy i właściwie to samo wszystko. No tutaj widać ładnie, że jest ten równoległobok przy wyłączonym, przy ruchach G0 o innych wartościach X i Y, a po włączeniu faktycznie jest od punktu do punktu tak, jakby to było na G1. Natomiast najważniejsze jest to, żebyście ustawili swojego kama tak, jak macie ustawione maszyny.
Praktycznie każdy CAM, za wyjątkiem jednego niestety popularnego, ma możliwość przestawienia tego gdzieś w ustawieniach maszyny, zarówno stary Esprit, nowy Esprit jak widzieliście, jak i stary ma taką funkcję, więc jeżeli macie Esprita, to to jest prosta sprawa. Jeżeli macie inne oprogramowanie, zapytajcie się po prostu dystrybutora albo przeczytajcie helpa, na pewno taka opcja jest gdzieś ukryta. Ok, G0, szybki temat, najprostszy kod. Natomiast G1 też ma fajną opcję, czyli przecinek R i przecinek C. To są jedyne momenty, kiedy tak naprawdę używamy przecinka na tym sterowaniu CNC. I ten przecinek należy tłumaczyć sobie jako na końcu tej linii wprowadź R albo C, czyli chamfer fazę. Więc jeżeli na przykład zrobimy sobie taki prosty kwadracik, 100 na 100 z bazą na środku. Nie mówię, jak napisałem ten program, bo bym Was obraził, przecież wiecie, jak to zrobić. I na końcu linii Y50, czyli linii idącej do góry, namaluję przecinek R10, a na końcu linii idącej w prawo, czyli X50, namaluję przecinek C10, to odpowiednio 10 mm od końca każdej tej linii zacznie się łuk bądź też faza i ten łuk zawsze będzie styczny między dwoma liniami, zawsze będzie płynne przejście do tego łuku na wejściu i na wyjściu łuku, a faza zawsze będzie miała taki sam kąt pomiędzy jakby jedną a drugą linią i będzie tyle obciętej linii, ile wpisałem tego C albo R, tyle wcześniej zakończy się ruch. No to co? Proste fazowanie, proste zaokrąglanie, tutaj tragedii nie ma. Natomiast czasem mamy do zrobienia na przykład taki detal jak ten. No i jakby wiecie, jak to zamalować, no bo wystarczy dodać dodatkową G3, bo będzie ruch w lewo, więc ja sobie bardzo szybko to napiszę. Natomiast jak za chwilkę zobaczymy, problem jest taki, że ta G3 będzie miała dość ostre zakończenia. No bo wyliczyłem sobie, że ok, R20, więc 20 wcześniej kończę ruch, 20 później zaczynam ruch i mam R20, dopisuję R1, G1. No i ona ma takie, jakby w tych miejscach na pewno będzie brzydko. Zresztą na całym detalu wiadomo, że trzeba go zaokrąglić, ale teraz na razie zajmijmy się tą G2. No i chcielibyśmy tutaj pewnie wprowadzić jakąś faskę albo zaokrąglenie. Ja dla hecy, zamiast dodawać tylko zatępienie krawędzi, walnę sobie jakąś dużą R-kę, żeby to było dobrze widać. Na przykład R10. Jeżeli bym miał detal, który wymaga tu R10, to znam wiele osób, które w tej sytuacji niestety muszą iść do CAD-a, CAM-a konstruktora, żeby im rozpisał każdą z tych trzech linii po współrzędnych, czyli że współrzędna x-owa początku tego łuku będzie jakaś tam, 28, 2, 8, 4, końca łuku będzie jakaś tam, 18, 8, 5, 6 i y-owa końca tego łuku będzie jakaś tam, no bo one nie są całkowite, one są takie, wiecie, mocno ułamkowe przez to, że robimy styczne połączenie łuków, nie? Natomiast nie trzeba iść do CAD-a, CAM-a czy konstruktora. Instrukcja Wam o tym nie mówi, ale ruch G2, mimo tego, że nie ma tego wypisanego, również może korzystać z tego przecinek. Pamiętajcie, przecinek to jest na końcu danej linii. Co to oznacza?
Że na końcu linii G1, tej lecącej do x minus 20, mogę powiedzieć przecinek R10, ale na końcu G3 również przecinek R10. I teraz patrzcie, w G3 mam jednocześnie R20 i przecinek R10, czyli mam dwie różne R-ki, bo jedna jest łukiem, druga jest zakończeniem danej linii. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. G0 i G1 niby najprostsze rzeczy i właściwie to, co dzisiaj opowiadałem, niekoniecznie zawsze jest przydatne, ale to zaokrąglanie, zwłaszcza po G2, no mi na przykład kilka razy uratowało skórę, bo nie musiałem wyciągać kama, kada, rysować punktów, liczyć współrzędnych, tylko po prostu one same się robiły. No i ja uważam osobiście, że to jest dobre rozwiązanie i warto to znać, bo raz na jakiś czas, kiedyś pewnego dnia to się przyda. Jeżeli materiał Wam się podobał, jak zawsze zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi, którzy też mogą się z tego filmu czegoś nauczyć, bo o to tutaj chodzi, żeby się czegoś nauczyć. Jeżeli coś było nie tak, malujcie to na dole w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.